Jedni kochają, drudzy omijają szerokim łukiem, ale na pewno nie można odmówić mu oryginalności. czterdzieści siedem pięter, dwieście pięćdziesiąt sześć apartamentów, na czterdziestym szóstym piętrze podgrzewany basen, na czterdziestym siódmym bar. Zapraszam do Intempo. Dzień dobry, witam na kanale poświęconym rynkowi nieruchomości w Hiszpanii. Ja nazywam się Bartosz Zawadzki i jestem doradcą do spraw nieruchomości. Dzisiaj znajduję się w Benidorm na plaży Playa de Poniente i zmierzam właśnie do wyjątkowej inwestycji, która nazywa się Intempo. Inwestyc-, inwestycja składa się z dwustu pięćdziesięciu sześciu apartamentów z dwiema, z trzema lub czterema sypialniami. Obecnie ceny, e, apartamentów zaczynają się od trzystu czterdziestu tysięcy euro. E, Zanim jednak udamy się na kompleks, zachęcam do subskrybowania kanału i zadawania pytań w komentarzach.
Wciąż nie mogę nadziwić się pogodzie w Hiszpanii. Mamy drugą połowę listopada i nagrywam na krótki rękaw. Ale wracając do samego kompleksu. Kompleks znajduje się czterysta metrów od plaży Playa de Poniente. Jest to taka spokojniejsza część Benidormu. Benidorm można tak w skrócie podzielić na dwie części. Bardziej rozrywkowa część to jest Playa de Levante i właśnie nieco spokojniejsza to jest Playa de Poniente. Ponadto kompleks znajduje się około pięćdziesięciu pięciu kilometrów od lotniska, czyli jakieś czterdzieści minut jazdy samochodem. Jeśli chodzi o udogodnienia na terenie kompleksu, no to myślę, że cały odcinek można poświęcić temu, ale tak mówiąc w dużym skrócie, no to tutaj na pierwszym piętrze mamy dwa baseny odkryte, jeden dla dzieci, jeden dla dorosłych, mamy kawiarnię, no i co jakby najciekawsze moim zdaniem, na czterdziestym szóstym piętrze mamy basen podgrzewany, mamy saunę, mamy pokój do masażu, mamy siłownię i mamy kolejny bar, gdzie, gdzie możemy napić się kawy czy, czy jakiegoś soku, wina. I oprócz tego zawsze w pakiecie mamy piękny widok, no bo w końcu znajdujemy się na czterdziestym szóstym piętrze. Ponadto mamy jeszcze czterdzieste siódme piętro, to już jest ostatnie, i na tym piętrze mamy z kolei kolejny bar i, i piękne widoki. Ten bar jest akurat otwarty, nie jest, nie jest, przestrzeń nie jest niczym ograniczona. Jeszcze wracając do czterdziestego szóstego piętra, bo o tym zapomniałem, na czterdziestym szóstym piętrze mamy dwa tarasy, na których możemy też usiąść i, i rozkoszować się kawą, lampką wina i oczywiście pięknymi widokami.
Znajduję się na czterdziestym szóstym piętrze. Mamy tutaj takie miejsce, do, że możemy sobie tutaj usiąść z kawą, z lampką wina. Ten bar otwierany jest w okresie zimowym. E, tutaj akurat e, mamy widok na góry, przepiękny widok na góry. Widzimy też Benidorm oraz trochę, trochę morza. E, jednak najładniejszy widok na morze mamy po drugiej stronie, e, gdzie mamy podgrzewany basen. Tam mamy naprawdę spektakularny widok. Oprócz tego obok mnie e, mamy siłownię, możemy sobie przyjść rano czy, czy wieczorem, jak wolimy, i poćwiczyć z tym pięknym widokiem. E, Oprócz tego na tym piętrze, tak jak wspomniałem, mamy saunę, pokój do masażu oraz e, dwa tarasy, na które Was zabieram właśnie teraz. Miałem zabrać Was na taras piętro niżej, ale stwierdziłem, że od razu pokażę Wam ten widok na czterdziestym siódmym piętrze, czyli na e, ostatnim. Oprócz tego na czterdziestym siódmym piętrze, przypomnę, mamy bar, e, który jest otwarty przez w niektóre dni i weekendy przez kilka godzin i gdzie możemy sobie e, posiedzieć przy tym barze, wypić drinka, napić się kawy. E, Możemy też skorzystać z czterech jacuzzi, które mamy tutaj. No i oczywiście rozkoszować się widokiem z czterdziestego siódmego piętra, co jest nawet jak na Benidorm dosyć nietypowe. Proszę tylko zobaczyć, jaki mamy widok. Do dyspozycji gości mamy ten basen odkryty, który nie jest podgrzewany, tak jak ten na czterdziestym szóstym piętrze. No ale znowu się pewnie powtórzę, ale mamy drugą połowę listopada i pogodę iście letnią. Poza tym, oprócz tego basenu mamy mniejszy basen przeznaczony dla dzieci oraz strefy do opalania.
Jak będziemy mieli ochotę zrobić sobie przerwę na kawę, to możemy skorzystać z kawiarni, która znajduje się na dole kompleksu. Zapraszam. Buenos dias.
Muy buenas, caballero.
E, café con leche, por favor.
Por supuesto, ya mismo se lo preparo.
Muchas gracias. Znajduję się w mieszkaniu pokazowym na trzydziestym piątym piętrze. Mieszkanie posiada dwie sypialnie oraz dwie łazienki i ten piękny taras z tym niesamowitym widokiem. Musicie przyznać, że widok, który mam za sobą, robi wrażenie. Ponadto sam taras to tak naprawdę dodatkowe pomieszczenie. Mamy tu dwa fotele, gdzie możemy czytać książkę, czy po prostu się relaksować, oglądając ten widok, który, który mam za sobą. Bądź tutaj mamy stół, gdzie możemy spożywać posiłki. To mieszkanie obecnie pełni funkcję mieszkania pokazowego i nie jest na sprzedaż, ale mieszkanie piętro wyżej jest oferowane za kwotę pięćset trzydzieści trzy tysiące euro. Z kolei najtańsze mieszkanie na tej inwestycji jest oferowane za kwotę trzysta czterdzieści tysięcy euro. Główna sypialnia połączona jest z salonem tymi przesuwnymi drzwiami. Oczywiście mamy wbudowaną szafę oraz prywatną łazienkę. Tutaj mamy drugą łazienkę wspólną i mniejszą sypialnię z wbudowaną szafą i z widokiem na góry.
Kuchnia jest w pełni funkcjonalna ze sprzętem marki Bosch, sprzęt w zabudowie, a przede mną mamy dodatkowe pomieszczenie połączone z kuchnią, gdzie mamy pralkę. Myślę, że szybko przyzwyczaiłbym się do picia porannej kawy na tym tarasie. Jeżeli Ty również widzisz się z kawą lub lampką wina tutaj, to zapraszam do kontaktu. Przeprowadzę przez cały proces zakupu i już niedługo będziesz mógł rozkoszować się takimi widokami. Zachęcam oczywiście również do subskrybowania kanału i do zobaczenia w Hiszpanii.